Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj 24 kwietnia, no i oczywiście jak to robię codziennie, pokażę wam nowy sklep Fortnite, no ale widzę jeszcze za tym chciałem wam tylko powiedzieć, że możecie zostawić suba na tym kanale, bo lecimy, widzę, po 74 tysiące, więc jak ktoś nie subskrybuje, kumpel, strzel suba, będzie kozacko. No oraz oczywiście dodam tutaj do znajomych, widzę 10 osób, które mnie zaprosiły do znajków, więc jak chcecie mieć w znaj, to mnie po prostu zaproście. Ja tutaj bez mniejszego problemu codziennie na sklepikach przyjmuję, na streamach i tak dalej, więc zapraszajcie śmiało i myślę, że potem można jakieś fajne składy na streamach na przykład pograć. Dobra, więc lecimy do sklepu, patrzymy, co tutaj mamy. Chciałem tylko powiedzieć, że możecie użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite. Wielkie dzięki, wielkie pozdro. I patrzymy, co mamy dzisiaj w sklepiku. Czy mi się tylko wszystko nagrywa? Tak, nagrywa się. Widzowie, słuchajcie, widzowie, cyk, dobra. Po pierwsze, widzimy tutaj nowego skina, którym jest Osika, Osika, Osika. Słuchajcie, ten skin mi przypomina, kurczę, żeby wam pokazać to coś. Widzę, ten skin mi giga, ale to giga, giga przypomina specjalistkę survivalu. Zobaczcie, czy nie ma w nich podobieństwa. Tutaj wygląda tak, a ten ze sklepu wygląda, słuchajcie, tak. Ej, to jest giga podobny skin, one mają taką samą czapkę, ale ta ma takie fajne spodnie, nie wiem, czy to jakieś takie ogniowe, czy bardziej liściaste, takie widzowie, no napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten skin. Tutaj ognista czacha, jak dla mnie skin jest totalnym, totalnym kozakiem, bynajmniej no mi się naprawdę podoba. Pewnie go sobie jutro kupię, jak sobie z rana wstanę. Moim zdaniem 9,5 na 10, fajne włosy, fajne okulary, fajna czapeczka, fajne tutaj wszystko, jak dla mnie skinek idealny, naprawdę mnie się mega podoba. Dalej, mamy Kyrę, słuchajcie, i przede wszystkim w tym skinie też jest dobra cena, bo tylko 800. Dalej, mamy Kyrę za 1200, to jest taki skinek, wiecie, że jednym się będzie podobał, drugim się nie będzie podobał. Ja jestem w tych, którzy tak, no takie wiecie, 50-50, w sensie jest spoko, ale jakoś dla mnie nie ma szału, w sensie fajne ma włosy ten skin, to na pewno jest jego duży plus. Idąc dalej, mamy blokowe ostrza, kilofy podwójne, takie... No takie podwójne, takie ostrza, zielonkawe, ciekawy, ciekawy kilof. Dalej, zielony orzeł za 800 fałdolców. Również mamy Brynę, jakoś tak to się widzę, czyta tutaj taka, jakby to ująć, taka, nie wiem, mi to przypomina taką glutkowatą meduzę, coś w tym stylu, takie połączenie. Dalej, Axo, czyli również skinek taki koszykarz, w sumie jakby nie patrzeć, tutaj widać Team Nachos, jakiś jedyneczka na plecach. No mamy Axo, widzę taki kosmita. Oczywiście jego plecak też ma 4 style, 1, 2, 3 oraz 4, tak to właśnie wygląda. Trójząb lazurytowy za 500 oraz toporolotl, <laughs> dokładnie tak. Idąc dalej, pomidorek powrócił, ej, jego tak dawno chyba nie było.
Wraz z zakupem pomidora dostajemy zadania, dzięki którym odblokowujemy ten styl. Taki z łyżkami na głowie, coś w tym stylu. Jak dla mnie, no ciekawy, śmieszny skinek. Toporni, czyli krajelnicy do pizzy. Widzę, jaką pizzę lubicie. Napiszcie w komentarzu tutaj takie, wiecie, takie możecie rzeczy fajne napisać w komentarzu, będę serduszka przypinał. Dalej, nocna krajalnica, czyli jakaś podwójna. Nie wiem, jak to miałoby się sprawdzić, bo w sumie jakby się kroiło tym pizzę, to by jakieś takie dziwne paski wychodziły. Ale no nie wiem, nie mam pojęcia. Dalej, dodatkowy ser, czyli roztopiona tutaj lotnia serowa z jakimiś tutaj ziołami i tak dalej. Dalej mamy metalika. Skin taki metalowy, <laughs> no metalik metalowy, to powiedziałem, że normalnie jasny gwincior. No metalowy skinek, widzowie, taki żołnierz metalowy, coś w tym stylu. Powrót promiennego napastnika. Ej, kiedy on był w sklepie? Szczerze nie mam pojęcia, ale giga pewnie dawno. Jeżeli jest napisany powrót, to musiało go długo nie być. No widzę, powrócił promienny napastnik, jak widać. Dalej, mamy wesołka za 500, mamy walkę z cieniem, czyli tutaj 1v1 kontra powietrze, coś w tym stylu. Mini skrzypeczki, to jest gitemotka, w sensie mi się bardzo podoba na przykład, jest kozakiem. Słodki stres, <laughs> o, to widzę po raz pierwszy, tak szczerze. Taka ciekawa skórka, no taki donat trochę, taki donat, widzowie, z polewą truskawkową. Dalej, oczywiście zestaw Majora Lazera dalej jest w sklepie z jego emotką, strzał lazera. <clears throat> Wiem, że dużo osób ją lubi, więc pokażę tutaj jeszcze raz. No, więc taka emoteczka, oczywiście Major dalej w sklepie, tutaj jak widać. Cyk, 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 jego muzyczki, jego kilofik. Widzowie, <laughs> 18 emotek, które wczoraj się pojawiły w sklepie z serii Ikon, dalej są. Powiem wam, że jest ich giga dużo. Ja się wczoraj mega zdziwiłem. Oczywiście dalej Horizon Zero Dawn, mamy zestawik, pakiet Plutona, zestaw Kto się śmieje, pakiet ryby, ekipa Fortnite, widzę już jeszcze tylko tydzień i będzie nowa, więc ciekawe, co będziemy mieli za ekipkę. No i co, to na tyle w tym sklepie. Ja, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie, życzę wam oczywiście miłego weekendu, widzowie. I co, jeżeli chcecie moje użyć kodu ZAKRZAKYTY, zostawcie subika, łapkę w górę, wpadajcie na Discorda i na Insta, linki w opisie, linki i widzimy się później na streamie. No co, ode mnie to tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć, piąteczka.